I teraz on był autorem takiej książki, która bezpieka szczególnie jak nic tępiła. Autor Jerzy Gren, pseudonim, Sprawa Laubnera, chyba nie mylę nazwiska. To jest agent, to jest pracownik Gestapo niemieckiego, sekretarz Gestapo niemieckiego w Częstochowie, w miejscowej placówce. Tam Rosjanie niespodziewanie dla nich wpadli do miasta i między innymi schwycili, jakby na gorąco schwycili tę ekspozyturę Gestapo. Tam może ktoś uciekł, ale w zasadzie ich wszystkich tam złapali, a razem z nimi wszystko, całe archiwum, akta, zapasy papieru do maszyny, maszyny do pisania, pieczątki, tusze, wszystko razem, no to, co im było potrzebne, a nie żałowali sobie. I teraz nie wiadomo, co się z tymi wszystkimi stało. Natomiast to, co Grenowi się udało ustalić, to kilka lat później, ja już nie pamiętam w którym roku, w tej broszurze to jest, kilka lat później w więzieniu w Łodzi pojawia się Laubner, który tam bardziej mieszka niż jest więziony, bo jest na specjalnych prawach. I ten Laubner jest koronnym świadkiem. Koronnym świadkiem w sprawach, które są udokumentowane przez materiały Gestapo z Częstochowy. Na przykład w spisie wydarzeń, w jakimś takim rejestrze tego, co się zdarzało, jest informacja, że na dworcu dwóch mężczyzn, nieznani sprawcy zastrzelili dwóch mężczyzn. Nie wszczęli żadnego śledztwa, kogo tam obchodzi, że dwóch ludzi zabili, jakieś porachunki osobiste, no nie wiadomo co. W ogóle się tym nie zainteresowała niemiecka, Gestapo się tym nie zainteresowało, ale odnotowało, bo porządek musi być, Ordnung muss Ordnung. I oskarżenie. Pułkownik czy podpułkownik taki a taki, to chyba o Leśniaka chodziło, dowódcę 25 Pułku AK, ale nie pamiętam w tej chwili. Zostaje oskarżony.
Na podstawie następującego materiału. Na maszynie Gestapo sekretarz Gestapo Laubner pisze wniosek do tam Oberführera SS i policji w dystrykcie Radom, żeby panu pułkownikowi Leśniakowi przydzielić nagrodę, ponieważ wydał dwóch groźnych przestępców politycznych, których usiłowaliśmy aresztować, ale oni bronili się czy coś takiego, zginęli. I w tym liście pisze, że jest to kolejny wniosek o nagrodę, że jest to szczególnie przydatny agent i tak dalej, i tak dalej. I teraz facet nie za własną działalność partyzancką, tylko za to został skazany na karę śmierci i karę śmierci wykonano. Laubner zeznawał jeszcze w paru procesach. Prawdopodobnie te akta tych procesów są dostępne. One chyba trafiały, mogły trafiać do sądu w sytuacji, kiedy się zaczęły procesy rehabilitacyjne osób, które były oskarżone przez bezpiekę o współpracę z Gestapo, a po 1956 roku i po wyjściu z więzienia wystąpiły z procesem tak zwanym rehabilitacyjnym. Jeżeli i te akta tych procesów rehabilitacyjnych mogą być. I teraz Laubner jeszcze w paru sprawach zeznawał, po czym został wypuszczony jeszcze przed 50, nawet chyba przed 53, 4 rokiem. W każdym razie został wypuszczony i to wypuszczony do Niemiec zachodnich, nie do NRD, a do Niemiec zachodnich.